Pomysł, który pojawił się w dwa tysiące osiemnastym, w dwa tysiące osiemnastym roku, teraz wraca na wnioski mieszkańców, czyli likwidacja drugiej strefy taksi. Yy, mamy w tym momencie taką sytuację, w której, żeby dojechać z centrum miasta, na przykład w nocy, yy, gdzieś yy, do Dźbowa, yy, do Gnaszyna yy, czy na Stradom, trzeba zapłacić bardzo, bardzo yy, dużą kwotę za taki kurs. Wiele osób po prostu na to nie stać. Z drugiej strony pojawiły się teraz specjalne aplikacje mobilne firm Bolt czy Uber, które od razu pokazują nam kwotę, z jaką możemy dojechać. Nie ma w nich drugiej strefy i bardzo często właśnie mieszkańcy mieszkający w drugiej strefie wybierają te aplikacje. A jednak chcielibyśmy, żeby wybierali nasze rodzime częstochowskie firmy taksówkarskie i żeby z nich korzystali. W związku z czym na ich wniosek pomysł, żeby tą drugą strefę zlikwidować.
No jak najbardziej, no mieszkam na Grabówce, więc tam e, te osoby, które na przykład mieszkają jeszcze na dalej, na Białej, no byłoby jak najbardziej wskazane, żeby była jedna strefa, prawda?
No tak wygląda sprawiedliwie, no. Bo jak ktoś mieszka, tak jak pani mówi, w tych odległych, no akurat mieszkam tu, ale to tak może powinno być.
Z jednej strony to obniżenie kosztów za te kursy dla mieszkańców mieszkających poza centrum miasta, no bo czemu oni by mieliby niby być gorsi niż ci w centrum, a z drugiej, na co liczymy, znaczne zwiększenie kursów dla naszych częstochowskich taksówek. Taki pomysł chcemy skonsultować z częstochowskimi korporacjami taksówkarskimi i już w przyszłym tygodniu pierwsze takie spotkanie będzie się odbywać. Zaproszeni są przedstawiciele właśnie dzielnic z obrzeży naszego miasta. Zaproszeni są przedstawiciele młodzieży, zaproszeni są przedstawiciele seniorów, branży eventowej, gastronomicznej, a więc wszyscy ci, dla których ten transport jest ważny. No i oczywiście same korporacje taksówkarskie. Chcemy dokładnie przekonsultować ten proces tak, aby jego wynikiem była nowa uchwała, która mam nadzieję już trafi na sesję Rady Miasta we wrześniu, w październiku, która zlikwiduje tą drugą strefę, jednocześnie nie sprawiając żadnych niekorzystnych sytuacji dla naszych częstochowskich taksówkarzy.